Cześć, z tej strony Chester, Media Creative kropka p l, za kamerą Wiktor, Studio Bez Ciśnień. Witamy Was na kanale Fotoplusa i szybki filmik z bardzo fajną nowością Alpha sześć tysięcy siedemset. Sony wypuściło ten model bardzo, bardzo niedawno, to jest taka hot nowość. Następca A sześć sześćset, A sześć pięćset, seria A P S C w dalszym ciągu jest przez Sony rozwijana, to jest najlepszy, najlepszy przykład. I przyznam szczerze, że ten aparat, to body, w moim skromnym zdaniem może bardzo mocno zmienić rynek aparatów A P S C w Polsce. Dlaczego? Dlatego, że jakiś czas temu Sony wypuściło kamerę F X trzy pełnoklatkową, gdzie parę miesięcy później wypuściło F X trzydzieści. To było to samo, tylko w wersji A P S C i tutaj był może taka, była może taka zagwozdka, czy to jakby tylko w, w linii Cinema Line, czy, czy może Sony pokusi się o wypuszczenie kolejnego body właśnie z czterocyfrowej, z czterocyfrowej serii. To jest dowód, że tak, Sony pokusiło się o wypuszczenie właśnie kolejnego modelu z serii aparatów A P S C. Alpha sześć siedemset to jest jakby połączenie trochę A siedem cztery, A siedem R pięć, ale z F X trzydzieści i jeszcze w gabarycie znanym nam z poprzednich, z poprzednich wersji serii cztero, czterocyfrowej. W tej małej puszce jest zamknięte w sumie na chwilę obecną wszystko, co najlepsze w liniach, w liniach Sony. I może, żeby za bardzo nie zachwalać, a skupić się troszeczkę na opisie aparatu, to zaczniemy od samej obudowy, od samej wielkości i od tego, co znajdziemy z każdej strony tego body. Ja na chwileczkę odepnę, odepnę obiektyw, wyłączę. Skupimy się najpierw na, na górnej sekcji. Zaczniemy od stopki i od tematu błysku. Ja miałem możliwość wykorzystywać ten aparat przy sesji zdjęciowej w studiu. Wiktor pracował tym aparatem w formie bardziej wideo, nagrywając ćwiczenia gimnastyczne naszych mistrzyń świata. Natomiast dlaczego wspominam o tym przy okazji tematu gorącej stopki? Dlatego, że ten aparat synchronizuje się z lampą błyskową tylko do jednej sto sześćdziesiątej sekundy. W Alfie czwórce mamy jedną dwieście pięćdziesiątą, tutaj mamy jedną sto sześćdziesiątą, troszkę mniej, ale i tak, i tak lepiej niż w Z V E jeden, które nie ma migawki, które nie ma migawki mechanicznej, a tam była synchronizacja, o ile dobrze pamiętam, do jednej trzydziestej sekundy. Podłączając lampę do tego korpusu, Możemy używać lampy błyskowej pomimo tego, że aparat nie posiada wbudowanej mechanicznej migawki, czyli mamy sytuację podobną do A dziewięć, A jeden Sony, gdzie aparaty synchronizują się po migawce elektronicznej. Natomiast dlaczego nie do końca? Dlatego, że minimalnym, najkrótszym czasem naświetlania w wypadku użycia lampy błyskowej jest jedna trzydziesta sekundy. Za pomocą tego aparatu z lampą błyskową w synchronizacji do jednej sto sześćdziesiątej sekundy udało mi się złapać mm, całkiem dynamiczne pozy trzech młodych gimnastyczek, bez rozmazywania zdjęcia, bez niedociągnięć, jeśli chodzi właśnie o tak stosunkowo długi czas naświetlania. Lecimy dalej poza już tą stopkę. Zmienione jest, e, zmienione jest pokrętło wyboru, oprócz zwykłego e, pokrętła pasm, oprócz e, pokrętła szybkości migawki lub przesłony i analogicznie pod palcem wskazującym szybkość migawki lub wartość mm, przesłony mamy dołożone trzecie pokrętło, coś podobnego do tego, co mamy w Alfie A siedem Mark cztery, czyli oddzielny wybór tryb foto, tryb wideo i tryb S Q. Możemy za pomocą już bezpośrednio tej puszki mm, robić zdjęcia poklatkowe, filmy poklatkowe, mm, robić bardzo fajne slow motion. Jest to świetne, zwłaszcza że zamknięte w bardzo, w bardzo małej, kompaktowej obudowie. W górnej sekcji przycisk nagrywania, przycisk funkcyjny C dwa, spust, włącznik. Tutaj już mm, bliżej nam do, do standardu. Po lewej stronie aparatu mamy trzy klapki. Pod pierwszą gniazdo mikrofonowe i złącze U S B C pracujące w standardzie trzy dwa z Power Delivery, co umożliwia nam ładowanie tego aparatu, ładowanie baterii tego aparatu bezpośrednio właśnie przez to gniazdo. Środkowa klapka to gniazdo na karty S D. Dolna trzecia klapka to wyjście na słuchawki i mikro H D M I do wyprowadzenia sygnału wideo na zewnątrz. Dół aparatu to standardowe gniazdo z gwintem oraz miejsce na włożenie baterii N P F Z sto, znana nam, znane nam ogniwo z pełnoklatkowych aparatów Sony. Z tyłu body znajdziemy oczywiście ekran otwierany, uchylny, taki sam według mnie, taki sam jak w Alfie A siedem cztery i przyciski funkcyjne, jakie już znamy z innych, z innych modeli Sony, C dwa, C jeden z boku, C trzy, kółko. Wszystko jest możliwe do zaprogramowania pod własne skróty, tak jak w pozostałych modelach Sony. Jeżeli chodzi o wizjer, no tutaj pomimo tego, że można mu włączyć odświeżanie sto dwadzieścia herców, no ilość, no zagęszczenie punktów nie jest tak wysokie, choćby jak w R pięć czy, czy, czy A cztery, ale daje się naprawdę fajnie na nim pracować. Nie jest totalnie najlepszy, ale jest dużo lepszy niż to, co było. Obok regulacja dioptrii, jeżeli ktoś ma wadę wzroku, to wie dokładnie, jak może to pomóc. Jeżeli chodzi o matrycę dwadzieścia sześć milionów pikseli, pięcioosiowa stabilizacja działa naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Zresztą zobaczycie w trakcie tego filmu również nagrania Wiktora i backstage z wykorzystania tego aparatu, no, zarówno pod kątem wideo, jak i pod kątem e, foto. E, idąc dalej, e, autofokus, który wydawałoby się, że mógłby być zapożyczony z Alfy cztery, ale Sony poszło krok dalej i wpakowało tutaj ten sam rodzaj autofokusu, który znamy z A siedem R pięć, czyli wspierany sztuczną inteligencją, i również rozpoznaje jakby więcej obiektów. My jesteśmy w stanie oprócz ludzi, zwierząt rozpoznać samoloty, pociągi, samochody. Jest w stanie przewidzieć i złapać ruch całej, całej postaci. Działa to nieprawdopodobnie dobrze. Natomiast kolejna rzecz, jeżeli chodzi na przykład o ostrzenie dotykowe, pozwolę sobie wjechać na podgląd na, na monitor. Mamy taki fajny tryb Touch Focus razem z kompensacją ekspozycji, czyli zaznaczamy, gdzie ten punkt ostrości ma być zatrzymany i on tam jest, tak? Natomiast drugą fajną opcją jest Touch Tracking, czyli znany nam już tracker, który działa bardzo, bardzo przyzwoicie, bardzo dobrze. A na, weźmy sobie na przykład na łapkę, żeby go było widać. O! Działa bardzo dobrze. Momentalnie w wypadku kliknięcia na twarz, jak widzieliście, momentalnie przeskakuje na, na oko i zaczyna nam śledzić to oko, ponieważ jest w trybie wykrywania twarzy. To też jest fajne, że jakby aparat troszeczkę nam pomaga i momentalnie się dostosowuje do tego, co widzi przez, przez obiektyw. Kolejną opcją jest Touch Shutter, czyli po kliknięciu momentalnie łapie ostrość i momentalnie robi nam zdjęcie. I już, je mamy. Kolejne tryby, jakby zdecydowanie zapraszam Was do poszukania, poszperania już w własnym zakresie na stronie Sony, na stronie Fotoplusa, ponieważ jest tego bardzo dużo, a my ten film jednak musimy Musimy skracać. Oczywiście profile twórcze znane nam z innych aparatów Sony również są wpakowane do tego modelu. Również możliwość zapisów S-Logu, S-Cinetone, czyli to, co mamy we F X-ach, to, co mamy w kamerach Cinema Line, również działa w tym malutkim korpusie i już w tym momencie wydaje mi się to bardzo fajnym rozwiązaniem jako alternatywa nawet dla F X trzydzieści, dla F X trzy, jako zapasowe body do wideo, bądź nawet nie tyle zapasowe, co kolejne bardzo dobre body do wideo. Nagrywamy sto dwadzieścia do stu dwudziestu klatek w cztery K. Mamy autofokus z R pięć, mamy matrycę A P S C, mamy świetną stabilizację obrazu, mamy S-Loga, mamy S-Cinetona, mamy możliwość wgrywania własnego luta, własnej tabeli lut do tego korpusu, właśnie tak jak we F X-ie, żeby na bieżąco mieć już na tym ekranie podgląd, jak wygląda nasza ekspozycja w logu. Jest rewelacyjny kombajn właśnie jeżeli chodzi o wideo. Wracając do foto, aparat zapisuje oczywiście rawy, J P G, pliki H E I V dziesięciobitowe. Rawy mogą być skompresowane lub nieskompresowane, J P G w trzech rozmiarach. Wszystko jesteśmy w stanie sobie dostosować właśnie w, w tym korpusie do własnych potrzeb. Ja korzystałem przy sesji, którą zresztą jeden z kadrów widzicie na, na monitorze za mną, korzystałem z rawów nieskompresowanych i z zapisu dużego J P G i to mnie troszeczkę uratowało, bo Lightroom jeszcze nie dostał aktualizacji, jeżeli chodzi o obsługę tych plików A R W z tego korpusu. Bazowałem na J P G-ach, z J P G-ów też można wyciągnąć potężną ilość informacji. Bardzo przyjemnie się tym pracowało i bardzo przyjemnie się pracowało później z, z plikami z, z tego body. Jeszcze słówko odnośnie autofokusa. Mamy siedemset pięćdziesiąt dziewięć pól, pokrycie większości kadru, rewelacja, jeżeli chodzi o możliwości działania tego systemu. Aparat umożliwia nam także bracketing ostrości do dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu zdjęć, gdzie z poziomu korpusu jesteśmy w stanie zaprogramować, jak aparat ma te zdjęcia wykonać, co umożliwi nam uzyskanie niesamowitej głębi ostrości i stworzenie obrazu, no, które nie byłoby możliwe na, na innym korpusie, zwłaszcza z tej serii, więc to kolejny bardzo, bardzo fajny, bardzo fajny krok naprzód, ale też do tego korpusu Sony zaczerpnęło z Z V E jeden, który też mieliśmy okazję niedawno testować. Mianowicie przy nagrywaniu wideo jesteśmy w stanie ustawić automatyczny, automatyczny kadr, czyli załóżmy, nagrywamy sobie obrazek Full H D, chodzimy po pokoju, aparat śledzi nam całym kadrem, wycinkiem z matrycy o wielkości Full H D, śledzi nam ruch postaci stojąc na statywie. Zmienia dokładnie, zmienia kadr tam, gdzie postać w danym momencie się znajduje.
To, co widzieliście przed chwilą, to backstage z sesji zdjęciowej i z nagrań wideo oraz efekt tej sesji zdjęciowej i nagrania wideo robione przeze mnie i przez, przez Wiktora. Jedno, co muszę dodać tylko na końcu, to samą budowę, to opisać samą budowę menu, ponieważ to, co zobaczymy w tym aparacie, to jest konsekwentne dojrzenie Sony do jakby zunifikowania tego, tego menu, obsługa dotykowa i menu wyglądające już właśnie jak w Alfie A siedem cztery, werpiące we wszystkich nowościach. Ktoś, kto już się obracał w tej strukturze menu, doskonale się odnajdzie w niej również tutaj. Znalezienie mm, odpowiednich funkcji bądź rzeczy, które chcieliśmy znaleźć, nie sprawiło nam najmniejszych problemów, chociaż ten aparat e, dostaliśmy w łapki chwilkę przed pierwszym e, użyciem, więc e, mówi to jakby też samo przez się, że ten ekosystem e, jest jakby rozbudowywany, kolejne nowości są spójne i Sony konsekwentnie i spójnie rozwija wszystkie swoje gałęzie, zwłaszcza jeżeli chodzi o aparaty bezlusterkowe. Mam nadzieję, że ten filmik przybliżył Wam troszeczkę temat Alfy sześć tysięcy siedemset i zapraszam na kolejne nasze filmy. Zapraszam do śledzenia kanału. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.